Hejka kochani, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge.
Ewangeliczny challenge.
Ja jestem Malwa.
Jestem Milena.
Jewika.
Dzisiaj jest drugiego września, nie wiem jaki dzień tygodnia, a oto fragment Ewangelii na dziś.
Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego.
A w tym fragmencie chodzi o to, że Jezus musiał przemówić do tego ducha złego, żeby wyszedł z tego człowieka, ale nie mógł, bo ten duch zły po prostu władał, jak władał tym człowiekiem, to po prostu cały czas coś mówił, cały czas krzyczał i przez to Jezus powiedział milcz, żeby móc do niego przemówić i po prostu chodzi o to, że my cały czas jesteśmy w takim ciągłym biegu trochę, z, albo z kimś rozmawiamy, albo, albo nawet niektórzy sami do siebie gadają, albo słuchamy jakiejś muzyki, pa, o, przeglądamy TikToka czy coś, no cokolwiek, a, a, a wtedy po prostu nie słyszymy Boga, bo Boga usłyszymy, jak będziemy w ciszy. Po prostu wśród tych dźwięków ciężko usłyszeć Boga. A ewangelicznym challenge'em na dziś jest, żeby...
Jest, żeby przez jakieś dziesięć piętnaście minut y, usiąść sobie y, po prostu w pokoju, w ciszy, nie rozmawiać z nikim, nie rozmawiać ze sobą i tak jakby odpłynąć w ciszy, nie m- po prostu milczeć. Y, zostawiajcie suby i lajki.
Pa!